Dzień dobry, żuczki! Kto to już wstał i woła? Hej! Ela? A czemu Bogusia chcieć zwrócić uwagę na ciebie? I mi się nie wyspała, bo całą noc nie spała, prawda? Nie spała. Dzisiaj pada dość mocno, pokażę wam. Lipcowa pogoda, ale czasem słońce świeci. A stopni jest dzisiaj dwadzieścia siedem. Gracie dzisiaj dużo nie spała w nocy e, i wstała dosyć wcześnie znowu. I w pewnym momencie szukam Gracie, bo nie ma jej nigdzie tutaj na dole. I się okazało, że ona wróciła po prostu do łóżka i poszła spać. Tylko wróciła do naszego łóżka. No, no i ma rację, po co wstawać w taką pogodę. Tatuś ogarnia kuchnię, maluszki jedzą śniadanko, a ja wybieram się na sobotnie zakupy. Dzisiaj wszyscy jeszcze śpią, więc idę zupełnie sama. Jest bardzo dużo ludzi i różnych rzeczy do kupienia. Rybki. Ja szukam starych ziemniaków na pierogi, ale chyba dzisiaj ich nie znajdę. Pojawiły się znowu smocze owoce. Nigdzie niestety nie ma starych pierog-, e, tfu, <laughs> starych ziemniaków na pierogi. Ciekawe, czy z tych by wyszły. Idziemy jeszcze kupić krewetki.
Sarika! Sarika! Dzisiaj spróbujemy troszkę innych krewetek, takich trochę ciemniejszych niż te, co zwykle biorę. sto czterdzieści batów za kilogram, czyli około czternaście złotych. No to jeszcze zostało kupić chipsy bananowe. Sarika! No i piękna pogoda zamieniła się w duży deszcz. Mam jeszcze trochę miejsca w plecaku, więc idę do europejskiego marketu kupić trochę sera i innych europejskich smakołyków. Ja i mój rumak dzielnie przemierzamy kilometry w deszczu. Jeszcze zostały dwa sklepy, a plecak, bagażnik i rączka już są pełne. Dojechałam właśnie do domu i tyle pomieścił mój dzielny rumak. Zaraz wam pokażę. Jeden plecak, trzy reklam, właściwie cztery reklamówki i kilka małych rzeczy. Oto kilka zdobyczy z marketu, krewetki, pieczone ziemniaczki, ananas i wyszłam poza strefę swojego komfortu i kupiłam coś, czego nigdy nie próbowałam. Takie zawiniątka kokosowe.
Uuu.
I arbuz. Więc zakupy zrobione. E, za chwilę zabieram się do gotowania, ale zaleję sobie te krewetki Sprite'em. Bo krewetką chce się pić. Butelki umyte, zmywarka załadowana. Można zaraz się relaksować przy kawie i tych dziwnych tajskich słodkościach. Mmm, dobre? Aleksander, dobre? Dzisiaj na markecie kupiłam coś bardzo dziwnego, a jednocześnie bardzo charakterystycznego dla Tajlandii. Spróbujemy. Kochanie, chcesz spróbować?
Okej.
Nie wiem, co to jest, jakieś zawiniątko.
Tatuś najpierw.
Odwiniemy. To jest taki liść jakiś, który często stosują przy właśnie różnych rzeczach. W środku jest takie
Guma.
glutowate zawiniątko, kochani. Tak to wygląda. <laughs> Mm. Mm.
Oh dear.
E, coś tutaj w środku jest jeszcze włożone. Albo może coś się przy ten. Dobra. Wezmę kawałek tego glutka, proszę. <laughs>
Will you try?
Pachnie kokosami. Tatuś odważnie.
I told
Mhm.
Mommy, I told you it's coconut.
Coconut.
Mm.
Mm.
Dobre. Takie jakby
Jest um,
żelatynowy kisiel kokosowy.
tak. Mhm. Mm.
Fajne.
Dzięki.
Także jak to zobaczycie na markecie, to fajne to jest. Kosztuje pięć batów, czyli pięćdziesiąt groszy. Cześć.
Mommy? No, I don't like coconut, but Mama, I was, I, I said that it.
Drugie zawiniątko jest w takiej malutkiej paczuszce zrobionej z liści i użyta wykałaczka, żeby zamknąć. Otworzymy to zawiniątko. Tatuś gotowy? U.
So, tatuś gotowy.
Tak to wygląda.
Mm. Mm.
Do tego trzeba chyba łyżeczkę. Eee. Uuu.
Mm. Może nie.
<laughs> Nie wiem, czy to próbować.
It's gonna drop, it's gonna drop.
Ups. Czy to, czy to jest warte spróbowania?
What is it?
U!
Uh.
No dobra. Wygląda jak, <laughs> jak mielonka w, w, w jakiejś takiej słoninie czy salcesonie. Czy jeszcze jakimś smalcu. Pachnie kokosami.
Mm.
Powiem wam, że to w środku
It's like,
to w środku jest dużo lepsze niż to na zewnątrz. To na zewnątrz to jest takie glutowata, jakby skorupka ryżowo-kokosowa, a to w środku to są fajne pieczone kokosy.
it's like Biscoffy.
Mmm. Mmm.
It's like
O się Ela tłucze właśnie. <laughs> Dobra. Ręce się od tego bardzo kleją.
smaku coconut i Um, nie wiem.
Dziewczyny narobiły bałaganu, jak to zwykle. Hej, idziemy spać? Halo, idziemy. Ja robię pierożki, a tutaj ktoś znalazł sobie słoiczek. Chciałam tylko dać znać tym, co oglądali dzisiejszego live'a, że udało mi się to ciasto odzyskać, nie musiałam wyrzucać, ale nie jest tak fajne jak tamto pierwsze, więc masło musi być roztopione. Szalotka pomaga mamusi zrobić taką falbankę.
Can I do Where should I put it?
Mm. Pięknie, naprawdę bardzo pięknie. Tam pierożki.
Mommy, mommy, mommy. No, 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 no.
<laughs> Proszę, Gracie. Pierogi po raz pierwszy w życiu wyszły mi okrągłe, kształtne, duże i bardzo smaczne. Bardzo szybko znikają z tej miski. To już są ostatnie, które zostały. Czas otworzyć serniczka. Och. Na wierzchu sernika użyję tego kremu, tylko rozpuszczę go w mikrofalówce troszkę, żeby mi się łatwiej rozprowadzało. Mamy już rozpuszczoną polewę.
It's ready, ready now.
Troszkę za mało dałam tego sosu. <laughs> Aleksander nie może się już doczekać serniczka, prawda? Tylko serniczka. No dobra, trochę podstawa mi się popsuła. <laughs> Ale to nic. No są ciasteczka. Jeszcze się... Tadam!
Yeah.
Już próbowaliśmy go kroić wcześniej, ale się nie dało. Ale w końcu się kolejka doczekała. <laughs> No dobra, kroimy. Pierwszy dla Aleksandra, bo Aleksander najbardziej lubi takiego.
I was second. Okay, okay, I'll be last. I came last.
Aleksander gotowy? Czekaj, pokażemy. Mm. Resztę serniczka schowam na niedzielę.